Rosyjski statek towarowy cicho dryfuje w dół Irtyszu. Przewozi ropę, drewno i coś cenniejszego – wpływy. Odcięta od Europy i objęta sankcjami przez Zachód, Moskwa stawia na swoje rzeki, by ożywić handel. Rozciągające się na ponad sto tysięcy kilometrów, te rzeki nie tylko niosą wodę, ale także wpływy. Tuzin z nich nadaje się do żeglugi lub można je przystosować przy niewielkich nakładach. Kreml postrzega je nie tylko jako drogi wodne, ale także jako korytarze handlowe łączące Syberię z Chinami oraz Arktykę z Azją. Na razie transport rzeczny stanowi tylko niewielką część całkowitego przewozu towarów w Rosji. Główne obciążenie spoczywa na kolei i rurociągach, ale są przeciążone, zwłaszcza na wschodzie. Ponieważ Chiny są teraz najważniejszym partnerem handlowym Rosji, istniejąca infrastruktura lądowa nie nadąża za rosnącym popytem. Dlaczego Kreml zwraca się ku swoim rzekom, mając nadzieję zamienić geografię w strategię? Ponieważ podczas gdy ustawodawcy mogą mówić różnymi językami, rzeki mówią językiem handlu. Rosja i Chiny teraz kroczą tą samą drogą. Handel między nimi gwałtownie wzrósł do rekordowych dwieście czterdzieści pięć miliardów dolarów. Moskwa teraz polega na chińskich towarach, aby zastąpić utracony import z zachodu, podczas gdy Pekin kupuje więcej rosyjskiej ropy, gazu i metali. Ale boom handlowy nie przebiegał liniowo. Wzrasta, zwalnia, a potem znowu przyspiesza. Powodem tych wahań jest infrastruktura lub jej brak. Wschodnia sieć drogowa i kolejowa Rosji jest przeciążona. Została zbudowana na inną epokę i jest teraz zbyt nieliczna, zbyt stara i zbyt wąska, by poradzić sobie ze wzrostem przewozów spowodowanym sankcjami i zmianą sojuszy. Trzeba przyznać, że Rosja dokonała pewnych modernizacji. Rozbudowuje kolej transsyberyjską i magistralę bajkalsko-amurską, ale wciąż pozostają wąskie gardła. Tunel Kuzniecowski oraz odcinek między Czytą a Chabarowskiem spowalniają ruch towarowy i ograniczają przyszły rozwój. Rosjanie niestrudzenie pracują nad rozwiązaniem tych wąskich gardeł i innych problemów. Do roku dwa tysiące trzydziestego drugiego planują zwiększyć wschodnią przepustowość kolei transsyberyjskiej do dwustu siedemdziesięciu milionów ton. Ale nawet to może okazać się niewystarczające. Geografia jest ogromna, popyt rośnie, a same stalowe tory nie są w stanie unieść tego ciężaru. Dlatego Moskwa zwraca się ku swoim rzekom, aby odciążyć koleje. W ciągu najbliższych sześciu lat Kreml planuje zainwestować sześć przecinek dwa miliarda dolarów, oferując dotacje na budowę statków oraz zachęty dla firm zamawiających nowe jednostki o dużej ładowności, takie jak supertankowce, gazowce, skroplony gaz ziemny masowce i tym podobne. Ostatecznym celem jest przeniesienie ładunków z kolei na rzeki.
Nie wszystkie rzeki pełnią tę samą funkcję, ale w rosyjsko-chińskiej geopolityce rzeki odgrywają dwie zupełnie różne role. Te, które płyną z południa na północ, jak Irtysz, są wykorzystywane głównie do transportu, podczas gdy te płynące z zachodu na wschód często stanowią naturalne granice. Ta zasada sprawia więc, że rosyjskie ambicje dotyczące rzek są nie tylko strategiczne, ale także politycznie wrażliwe.
Szerokość rosyjsko-chińskiej granicy podąża naturalnym biegiem rzek Argun, Amur i Ussuri.
Rzeki te były kiedyś przedmiotem zażartych sporów terytorialnych, ale zostały rozwiązane w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym i dwa tysiące ósmym roku, w dużej mierze na warunkach Chin. Ale w miarę jak Chiny się industrializują i urbanizują, napięcia powracają. Pekin i Moskwa nie zgadzają się co do tego, jak powinien być rozwijany ten dorzecze, w jakim tempie oraz jaki będzie to miało wpływ na środowisko.
Z chińskim przemysłem po jednej stronie i rosyjskimi terenami rolniczymi po drugiej, spory dotyczące nieuregulowanej zabudowy, jakości wody i powodzi stają się coraz częstsze.
A jednak Moskwa pozostaje w dużej mierze milcząca. Presja zachodnich sankcji sprawiła, że współpraca gospodarcza z Chinami stała się zbyt ważna, by ją ryzykować. Więc zamiast konfrontacji Kreml się dostosowuje. Jednym z przykładów są drony. Ministerstwo Rozwoju Gospodarczego Rosji poparło plany utworzenia Międzynarodowego Centrum Dronów w regionie Amur. Pomysł jest prosty. Pominąć drogi i tory kolejowe. Wszystkie paczki, ważące do pięćdziesięciu kilogramów, byłyby transportowane drogą powietrzną przez rzekę Amur bezpośrednio do Chin. Bez mostów, bez terminali celnych, tylko lekka infrastruktura logistyczna wdrażana w szybkim tempie. To obejście narastającego problemu i znak, jak pilnie Moskwa stara się utrzymać przepływ handlu na wschód. Jednak Amur to granica, a nie węzeł transportowy. Chociaż jest żeglowny komercyjnie, niewiele pomaga w przewozie towarów na europejską stronę Rosji, gdzie znajduje się większość ludności i baza przemysłowa kraju. I tu pojawia się Irtysz. Ten zaczyna się wysoko w górach Ałtaj w chińskiej prowincji Xinjiang i płynie na północny zachód przez jezioro Zajsan w Kazachstanie. Po drodze spotyka rzeki Iszym i Tobol, zanim połączy się z rzeką Ob w zachodniej Syberii. W tym miejscu połączenia dorzecze Ob-Irtysz staje się czymś więcej niż tylko rzeką. Staje się potencjalną arterią międzynarodowego handlu. Razem tworzą najdłuższy system rzeczny w Rosji i drugi co do długości w całej Azji. Ale co ważniejsze, tworzą naturalny korytarz łączący wnętrze Eurazji z Oceanem Arktycznym.
Tymczasem inne główne rzeki Rosji, takie jak Lena, Jenisej i Wołga, tworzą sieć śródlądowych dróg wodnych, które łączą południową Rosję z Arktyką. Każda z nich odgrywa wyjątkową rolę. Wołga jest zdecydowanie najbardziej rozwinięta, wijąc się do Morza Kaspijskiego, Czarnego i Bałtyckiego poprzez rozbudowaną sieć kanałów. Jenisej jest również żeglowny, ale komercyjnie niedostatecznie wykorzystywany ze względu na trudny teren i rzadkie osadnictwo. Lena, choć odległa i przez większą część roku zamarznięta, jest niezbędna do zaopatrywania najdalej na północ wysuniętych regionów Rosji podczas krótkiej letniej odwilży. Wszystkie te rzeki są ważne, ale dorzecze Ob-Irtysz jest inne. To nie tylko rzeka, to korytarz. Sposób na przepisanie miejsca Rosji na mapie bez zmiany choćby jednej granicy. I to właśnie ten obszar Kreml najbardziej chce rozwijać. Dla osób z zewnątrz Północna Droga Morska często opisywana jest jako ryzykowna, ale dla Moskwy to przyszłość. Rozciągając się wzdłuż arktycznego wybrzeża Rosji, ten szlak żeglugowy łączy Europę z Azją i oferuje skrót, który może zrewolucjonizować światową logistykę. Obecnie jest żeglowny bez lodołamaczy tylko przez kilka miesięcy w roku. Do dwa tysiące trzydziestego roku zmiany klimatyczne mogą sprawić, że będzie on dostępny przez cały rok. Dlatego Kreml nie inwestuje tylko w statki, ale buduje także kręgosłup tej trasy. Nowe arktyczne porty powstają w Murmańsku, Archangielsku, Diksonie, Tiksach i Pieweku. Ale same porty to za mało. Moskwie potrzebne są ładunki, które będą zasilać północną drogę morską z głębi lądu. W tej strategii kluczową rolę odgrywają rzeki, zwłaszcza dorzecze Ob-Irtysz. Płynąc na północ od chińskiej granicy, przecina rosyjskie linie kolejowe i największe miasta. Dokładniej mówiąc, rzeka przekracza granicę Rosji z Kazachstanu, wpływając do obwodu omskiego, czyli regionu, który przez długi czas był pomijany, ale wcale nie jest bez znaczenia. Omsk z populacją jeden przecinek dwa miliona mieszkańców jest trzecim co do wielkości miastem Syberii. Jest już położone przy kolei transsyberyjskiej. Ale tym, co je wyróżnia, jest dostęp do Kazachstanu, Chin oraz, płynąc wzdłuż Irtyszu do Obu, do Oceanu Arktycznego. Przy odpowiedniej infrastrukturze Omsk mógłby stać się multimodalnym węzłem transportowym łączącym kolej, drogi i rzekę we wszystkich kierunkach. I nie jest w tym osamotniony. Dalej w górę rzeki znajduje się Nowosybirsk, największe miasto Syberii i miejsce zamieszkania dla półtora miliona ludzi. Podobnie jak Omsk, leży zarówno na trasie kolei transsyberyjskiej, jak i w dorzeczu Ob-Irtyszu. Ale w przeciwieństwie do Omska, Nowosybirsk już pełni rolę centrum dystrybucyjnego dla centralnej Rosji. Dodaj infrastrukturę portową, szlaki żeglugowe i możliwości transportu rzecznego, a może stać się logistycznym sercem śródlądowej Eurazji.
To właśnie jest sedno strategii Kremla. Połączenie rzek, linii kolejowych i szlaków morskich w jeden system. Nie chodzi tylko o bardziej efektywny transport towarów, chodzi o przekierowanie przepływu władzy. Taki system pomógłby ominąć wąskie gardła, uniknąć presji Zachodu i przywrócić Rosji pozycję centralnej siły w multipolarnym świecie. Żadne z tego nie byłoby bez precedensu. Pod koniec dziewiętnastego wieku oba miasta wyszły z izolacji, stając się kluczowymi węzłami transportowymi. Rozkwitły nie ze względu na to, co produkowały, ale ze względu na swoje położenie. Kreml chce teraz odtworzyć warunki, które kiedyś napędzały szybki rozwój nie tylko w Omsku i Nowosybirsku, ale w całym kraju. W tym celu Rosja planuje otworzyć sześć nowych wielofunkcyjnych centrów logistycznych do roku dwa tysiące dwudziestego siódmego. Lokalizacje: Omsk, Perm, Saratów, Samara, Dimitrow i region Amur. Miejsca te wybrano celowo. Tworzą one szkielet ruchu śródlądowego, łącząc odległe regiony poprzez wspólną sieć rzek. W nadchodzących latach prawdopodobnie pojawi się więcej takich projektów multimodalnych, a dorzecze Ob-Irtysz będzie stanowić centrum nerwowe strategii Rosji. Impuls nabiera siły także poza granicami Rosji. W maju dwa tysiące dwudziestym piątym roku Kazachstan i Chiny zawarły umowę mającą na celu poprawę łączności regionalnej. Obejmuje ona plany dotyczące multimodalnego korytarza tranzytowego, który przebiega przez rzekę Irtysz. Chociaż Rosja nie jest formalnym sygnatariuszem, korytarz przebiega przez terytorium rosyjskie, a Kreml dostrzega w tym swoją szansę. Jeśli zostanie połączony z północną trasą morską, chińsko-kazachski korytarz mógłby stworzyć jeden kręgosłup handlowy od Xinjiangu aż po Arktykę. W idealnym przypadku rosyjscy ustawodawcy chcieliby, aby chińska inicjatywa pasa i szlaku połączyła się również z dorzeczami Leną, Jenisejem i Ob-Irtyszem. Takie działanie zmieniłoby oblicze Syberii i uczyniło z niej logistyczne serce Eurazji. Prezydent Władimir Putin powiedział to w marcu dwa tysiące dwudziestym piątym roku na Międzynarodowym Forum Arktycznym, gdzie przedstawił politykę rozwoju śródlądowych portów rzecznych i obiektów logistycznych oraz połączenia ich z północną drogą morską i koleją transsyberyjską. Rosja wciąż znajduje się na bardzo wczesnym etapie realizacji tego wielkiego planu, ale jeśli się powiedzie, może przekształcić geografię Rosji w spójny system logistyczny. Ale ta wizja wiąże się z pewnymi napięciami. Przekształcenie rzek w korytarze handlowe oznacza konieczność poruszania się w świecie polityki. Rosja potrzebuje współpracy Chin, ale woda. Polityka nigdy nie dotyczy tylko wody. Dla Chin Irtysz wspiera szybko rozwijający się region Xinjiang. Dla Kazachstanu dostarcza wodę prawie jednej trzeciej ludności i utrzymuje prawie połowę rolnictwa. W obu przypadkach Irtysz to więcej niż szlak handlowy, to linia życia.
To stawia więc rosyjskie ambicje nieco w sprzeczności z priorytetami jej sąsiadów. Mimo to Rosjanie nie zniechęcają się tak łatwo. Sankcje pozostawiły kraj z niewieloma narzędziami nacisku, a rzeki kiedyś lekceważone znów wracają do gry. A ponieważ Moskwa i Pekin stoją ramię w ramię, Rosja widzi w tym szansę. W tym zwrocie na wschód to właśnie rzeki mogą zadecydować, jak daleko uda się zajść.